Kandydatów PiS na prezydenta jest wielu, ale Kaczyński namaścił tylko jednego. Jestem przekonany. Prawo i Sprawiedliwość w założeniu miało poczekać do jesieni z ogłoszeniem swojego kandydata na prezydenta w przyszłorocznych wyborach. Ale widać chyba, że Jarosław Kaczyński albo stracił cierpliwość, albo sam zaczął własną grę wewnątrz partii, bo w sobotę na konferencji prasowej wyraźnie namaścił jedną osobę do tej funkcji. Jeszcze niedawno słyszeliśmy głosy, że Prawo i Sprawiedliwość wstrzymuje się z ogłoszeniem kandydata na prezydenta R P do jesieni. Chodziły słuchy, że wybór ma nastąpić nawet później i być reakcją na ruchy głównych oponentów, szczególnie Koalicji Obywatelskiej. Tymczasem w sobotę dziesiątego sierpnia prezes PiS Jarosław Kaczyński pojawił się na konferencji prasowej po miesięcznicy smoleńskiej u boku Zbigniewa Boguckiego i Mariusza Błaszczaka. Mało tego, kiedy zapytano go, kto mógłby kandydować na urząd prezydenta z ramienia PiS, ten nie unikał odpowiedzi i prosto z mostu wypalił. Ja jestem przekonany, że gdybyśmy rządzili, to ten pan byłby prezydentem, stwierdził prezes PiS, wskazując na Mariusza Błaszczaka. Co do tego nie mam wątpliwości, tylko przestał być ministrem obrony narodowej i wobec tego jego ekspozycja medialna bardzo osłabła. Były też różne, inne wydarzenia, nie z jego winy, żeby było jasne, dodał Kaczyński i podkreślił, że Błaszczak nadal znajduje się na liście kandydatów do startu w wyborach. Ale po takim wstępie raczej nie ma wątpliwości, na kogo stawia lider ugrupowania. Mimo wszystko Kaczyński starał się nie burzyć iluzji i dodał, że kandydatów jest kilku. Wiemy, czego wyborcy oczekują od kandydata i mamy kilka osób, które odpowiadają tym wymogom. Badania zmierzające do tego, żeby ustalić, czego oczekuje polskie społeczeństwo od prezydenta, są gotowe i to się składa w jeden, spójny obraz, tłumaczył prezes PiS. Putinowska szmato. Jarosław Kaczyński nie wytrzymał na miesięcznicy. Przypomnijmy, że po miesięcznicy doszło do nietypowej sytuacji. Kiedy Kaczyński wracał do samochodu w towarzystwie ochroniarzy, demonstranci zgromadzeni w okolicy pomnika katastrofy smoleńskiej zaczęli wykrzykiwać, że kierowca limuzyny prezesa złamał przepisy ruchu drogowego. Tu jest zakaz zatrzymywania się, słyszymy na nagraniu. Na miejscu obecni byli policjanci, których uwagę próbowali przykuć demonstrujący.
W pewnym momencie jeden z uczestników przez megafon zaczął wykrzykiwać: Jarek, skończ te łgarstwa. Przestań kłamać i oszukiwać ludzi. I to mogło przelać czarę goryczy. Jarosław Kaczyński odwrócił się w kierunku krzyczącego demonstranta i rzucił w jego stronę putinowska S Z gwiazdka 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 O. Po czym wsiadł do samochodu i odjechał. Protestujący próbowali jeszcze coś ugrać. W kierunku policjantów wykrzykiwali między innymi, że samochody nie powinny stać w tym miejscu. Ostatecznie jednak żaden z funkcjonariuszy nie zareagował na ich słowa, a po chwili auta odjechały.